Zbyszka Kowalówki, z racji tego, że tutaj mamy do zabrania kilka gołębi, mamy dziesięć sztuk gołębi. Są to gołębie z linii gołębi Leo Heremans, z linii właśnie, z linii właśnie gołębi Grimme, gołębie Schelensa i gołębie Herberta Widena.
Grimme od Kubicy.
Olimpika wywodzi się z gołębi Leo Heremans, właśnie od Bindacza.
Olimpiadę zero zero trzy.
Tak, Olimpiadę zero zero trzy razy gołębie z Herberta Widena.
Widzę.
Także tutaj mamy taką, można powiedzieć, bardzo ładną plejadę gołębi.
To jest samiczka.
I tu mamy samiczkę o numerze siedemdziesiąt cztery zero jeden z linii właśnie gołębi tutaj, to z gołębi rozpłodowych wszystko, tak?
siedemdziesiąt cztery zero jeden. Tak, wszystko rozpłodowych, tylko i wyłącznie rozpłodowych. Yy, z, z dziadków, bo młody, no to po prostu miałem pożyczonego.
Mhm.
Z dziadków to jest tak, yy, yy, dziadek jest z Vandenabele, pożyczony od kolegi Bogdana Maciągi.
Mhm.
No i cała para pożyczona była. I D V, Vandenabele, yy, tak samo od kolegi Maci.
To mamy linię, linię gołębi Vandenabele tutaj z dwóch stron jest Vandenabele, tak?
Obydwu stron, tak, a z dołu od y, Fred Schneider.
Mhm.
Y, y, to jest y, niemiecki hodowca. To po prostu też parę gołębi kupiłem od niego i gołąbki mi się pokazują od niego.
Także tutaj mamy gołąbki, linia gołębi Vandenabele, ta samiczka, piękna, ładna samiczka.
A to y, z tego Fred Schneider to jest linii Van Dijk'a.
Van Dijk.
Tak.
To, mo-, to można powiedzieć, że to jest linia Vandenabele ze strony ojca na linię Van Dijk'a.
O.
I tutaj mamy gołąbka o numerze sześćdziesiąt dwa siedemnaście.